Witajcie, tu M J, <clears throat> mam chrypy. I pokażę wam dzisiaj, jak zrobić takie proste intro dosyć. Tak jak moje, bardzo prościutko jest zrobić je. Yy, pierwsze co robimy. Wchodzimy na stronę movie tools kropka info, czy jakoś tak. Podam tak czy siak link w opisie. No i sobie wybieramy tutaj. Ja sobie wybrałem to. Yy, na przykład to. No łączy się, głupi internet łączy i łączy i łączy. I gramy, klikamy tutaj download. Mam nadzieję, że widzicie. Jeżeli nie, to ślepoty jesteś ta. E, <clears throat> no i tyle. E, wtedy wam się to ściągnie po prostu. Ja tutaj sobie przyszykowałem. I ja po prostu jej zrobiłem czarny ekran, o takie coś. <laughs> Nie wiedziałem, co postawić. Może jakiś filmik szybki. Nie wiem, co postawić po prostu. E, tutaj co to jest? To jest... Um, a, to jest to właśnie to, co ściągnąłem. Takie coś. Ładnie to wygląda. I jakaś muzyka. Ja sobie wziąłem Mario, nie wiem czemu. Fajne nawet. No i wchodzimy w, w program... Ops, co zrobiłem? Okej. Movie Makers. To to fiksuję, okej. To ja od razu. Eee, każdy chyba Windows posiada ten. Po prostu Windows, Movies, Makers i już. Powinno się znaleźć. To usuniemy tutaj. No i kawałek filmu jakiegoś, nie wiem. Piosenkę M P trzy. I to coś. Tam to coś, nie wiem, można powiedzieć nawet. To wszystko to tu. Super Mario tu. Ops. To tutaj. To jest naprawdę bardzo łatwe, więc nie trzeba się aż tak bardzo męczyć. Denerwuje takie cofanie coś. Takie cofanie, takie cofanie, cofanie i cofanie. Ja cię kręcę. Mhm. Żeby skrócić tę piosenkę, bo raczej całej piosenki nie puścimy. To za długo by trwało ogólnie. To też skrócimy. Odsłuchajmy to. Troszeczkę skrócimy. Żeby nie było tak...
Teraz tak szybciej. Tutaj całego dnia nie mam. Zacząć końcówkę. Takie taka nutka na tyle to raczej niezbyt dobrze, bo taka, taki brak czegoś. Taki, takie niefajne się robi. E, bierzemy tytuł, napisy końcowe. No co jest? E, tytuł na wybrany pli, klipie. O Boże. No to jest, sobie napiszę moje, bo w końcu to pokazuję wam, jak ja coraz dużych liter. I no i tak tak będzie wyglądała. E, zmieniam animację, coś takiego. Można coś takiego, takie coś. Takie. Takie. Czemu nie przedstawiam? Co jest jeszcze raz? <clears throat> Przepraszam. M. Ja. Dobra, już tak bez przedstawiam, nie chcę się. Mm, jakieś fajne. O, właśnie, to ja to samo wybrałem, ale nie, no ja tego nie zrobię. To ja tak zrobiłem. Nie, no to jest pani. Ale fajne to jest. Wybuch. Może że nawet to być, chociaż nie jestem pewien. O, może być. Bardzo dobra. Dodaj do tytułu. Klikamy. I przesuwamy to. Żeby tak mniej więcej było to równo jak tutaj. E, I teraz efekty patrzymy. Coś za szybko znikło, czy mi się zdaje tylko tak. Czekajcie. Znika już i teraz co? I nic. No dobra, tak czy siak. Zrobicie sobie jakoś tam, bo to przez to, że wybrałem właśnie, żeby tak szybko zniknęło. E, tutaj oczywiście możecie sobie jakiś filmik wkleić, fragmencik. Ja zrobiłem czarny ekran, najprostszy co mogło być. Nie wiem czemu. Mam nadzieję, że pomogłem początkującym na YouTubie. Bo niektórzy początkujący nie umieją robić intra, no tacy jak ja na przykład. No ja też jestem początkujący. Mm. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Teraz ja go zacznę konwertować. Do zobaczenia. A, subskrybujcie, komentujcie oczywiście. I łapki w górę.